Panie trenerze, no, czekaliśmy na to przełamanie, liczyliśmy już w ubiegłym, ubiegłą środę, że, że ono nastąpi, nie udało się, wróciliśmy do Międzychodu, no i w końcu mamy w Międzychodzie upragnione pierwsze zwycięstwo na parkietach pierwszej ligi.
No dokładnie, musieliśmy czekać na to jedenaście spotkań, żebyśmy wygrali swój pierwszy mecz. To już nasze ostatnie spotkania no, pokazywały, że coraz lepiej czujemy się w ataku, że to zaczyna na, się na, na, zazębiać. No i cieszę się ogromnie, że to udało się tutaj przed naszą publicznością. Oni też dodali nam skrzydeł. Na pewno były też trudne momenty w tym spotkaniu. Potrafiliśmy to wytrzymać. No także mam nadzieję, że trochę my sobie sprawiliśmy na pewno dużo radości, wstrzyknęliśmy sobie tlen w żyły na, na, na kolejne spotkania, ale mam nadzieję, że kibice też są zadowoleni i oni też się cieszą z tego zwycięstwa i na następnych meczach będą tak licznie się pojawiać jak dzisiaj, tak nas dopingować. To naprawdę nam bardzo mocno pomogło.
Damian, jak to spotkanie z twojej strony zawodniczej wyglądało?
Dzisiaj przede wszystkim no, na start trzeba po raz kolejny podziękować kibicom, bo no, atmosfera jest nieziemska u nas w Międzychodzie, u nas szósty zawodnik zdecydowanie. A jeśli chodzi o cyfrę sześć, no to spójrzmy na statystyki, sześć osób, sześć osób zdobywało podwójną, ze podwójną zdobyczą punktową. No to myślę, że jest klucz do dzisiejszego zwycięstwa. Graliśmy jak zespół i w obronie, i w ataku, co, co widać po statystykach, graliśmy deskę, mieliśmy więcej asyst, po prostu byliśmy zespołem lepszym.